Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym filmiku na tym kanale i słuchajcie, trochę mnie nie było. Ostatnio dużo się zmienia i ostatnio jest całkiem sporo na głowie. Byłam też na Polish Card Show w międzyczasie, spotkałam mega dużo fajnych twórców, w ogóle było mega, mega fajnie. Nie wiem, czy byliście sami na Polish Card Show, dajcie znać, jakie macie wnioski, jakie wysuwacie wnioski na temat tego wydarzenia, bo generalnie ja uważam, że było dość mocno chaotyczne i przebodźcowałam się, powiem szczerze, będąc na nim, ale i tak wspominam wszystko bardzo przyjemnie. Aktualnie wprowadzamy pewne zmiany na kanale i filmy będą się pojawiać co 2 tygodnie, tak samo co 2 tygodnie będzie break, czyli na zmianę będzie break z filmem. No, ale cóż, to nic nie zmienia, widzimy się tak czy siak co tydzień, czy to w wersji na filmie, czy to na moich booster breakach, także serdecznie Was zapraszam. Oczywiście będę Was informować, kiedy są booster breaki, kiedy będzie nowe wideo, także na spokojnie. Słuchajcie, przechodzimy dzisiaj do Mega Symfonii. I dlaczego Mega Symphonia? No, przede wszystkim dlatego, że strasznie mi się podoba ta sarka, która tutaj jest w środku, a mianowicie ta z Gardevoir, ale oczywiście za mur też się nie obrażę. Dobra, przechodzimy do openingu, żeby tego nie przedłużać. Jakieś fajne dropiki, jakieś ładne AR-ki bym poprosiła. Może jakąś serkę byłoby super. No te serki są takie dość średnie, bym powiedziała, jeśli chodzi o ten secik, ale też się nie obraży. Zresztą nie ma czegoś takiego, że się obraży za jakąś kartę, czy jakby to jest dalej karta, nie? You know, you know, you know. <laughs> Także no, let's go. Zaczynam tym razem z nożyczkami, bo to naprawdę za długo trwa, kiedy ja to wszystko próbuję sama drzeć. Także po prostu lepiej będzie, jak będziemy to w ten sposób otwierać, myślę, i też nie będę was męczyć ani siebie przy okazji. Pierwszy booster, zapowiedź pusto. Trudno się mówi i płynnie się dalej, płynnie się dalej. Let's go. Czy coś będziemy... O, mamy już pierwszą AR-kę, widzę. I będzie to robaczysko. Okej, robaczysko. Nie wiem, nie wiem, co za Pokemon, niestety nie powiem wam. Ale jest cute. W sumie fajna taka AR-ka, taka bardzo rozpikselowana, ale ładna. Spoko jest. Może być robak na początek. Przyjmę, co będzie. Trzeba się nauczyć po prostu przyjmować to, co jest i się z tego cieszyć. Dobra, tu będziemy mieć niestety tylko holóweczkę.
Ale powoli, powoli. Jeszcze naprawdę może być dużo rzeczy fajnych. To nagranie może być trochę słabe jakościowo, coś czuję. O, Meganium! Dlaczego nie ma żadnej pięknej AR-ki z Chikoritą, z Meganium, z Bayleaf? Dlaczego? Chociaż AR-kę, już nie mówię o jakichś sarkach czy coś, ale tu był taki potencjał. Jak zobaczyłam, że w tym secie będzie, myślałam, że dadzą. No jest jeszcze nadzieja, wiadomo, ale jest jeden z moich ulubionych Pokemonów, dlatego tak narzekam, że nie ma. Dalej jest spoko. Także... O, coś tu się nam błyszczy. Jeksior będzie. I dobra, potrzebuję waszej opinii na temat tych EX-ów. Ja uważam, że są fantastyczne. Te EX-y tak się pięknie mienią, tak się świecą, troszeczkę dają mi vibe po prostu Sarki. Tak szczerze. Nie wiem, po prostu uważam, że są bardzo ładne. To, że tam mają takie vibrant kolory, to jest jedna rzecz, ale to, że one się tak świecą fantastycznie, to mi się bardzo podoba i naprawdę tutaj, że tak powiem, nawet się chce te EX-y zbierać, bo już te wcześniejsze, jeszcze powiem tak, terastalna forma była spoko, ale jakieś takie inne, zwyczajne EX-y, powiem szczerze, no nie wiem, czy ktoś zbierał, czy komuś się podobało, no chyba że master sety, wiadomo, ale tak, żeby zbierać, że o, bo mi się mega podobają te EX-y, a tutaj naprawdę tych EX-ów się nie chce człowiek pozbywać, bo są naprawdę, naprawdę przyjemne. Dobra, na razie jesteśmy trochę tak, no tak w pustce. <laughs> Ale to nic, na pewno coś tu jeszcze będzie. Znaczy, musi coś tu jeszcze być, nie? Są gwaranty, ale wiadomo. O, będziemy mieć AR-eczkę. Oh my god! Jaki słodziak! <laughs> O, jaki cute! Ale śliczna karciocha, wow. Wow, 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 wow. I like this one. Ale piękny. No ale ta mi się bardzo podoba. Tak jak tą AR-kę raczej do personalnej kolekcji nie wrzucę, tak ta już mi się zdecydowanie bardziej podoba. Jest cute i jest w takim, wiecie, w moim stylu. Ja lubię takie słodkie karty i słodkie Pokemony i słodkie, i żeby w ogóle było nasrane brokatem najlepiej. Anyway, będziemy mieć kolejnego EX-iora, będzie to Kangaskhan, też świetna karta, też bardzo ładna. Kurczę, wiecie co, ja troszeczkę już się naotwierałam tych mega ewolucji na booster breaku. Trochę też nam fajnych kart poleciało i dalej mi się to nie znudziło, nie? I dalej w ogóle jeszcze bardzo dużo kart nie udało mi się... O, świetna jest ta ilustracja z Chikoritą. I wiele jeszcze właśnie z tą acerolką tą Sarkę udało się wydropić na moje urodziny, więc tak.
Więc mi się jeszcze nie znudziło i powiem wam, że nie mogę się doczekać kolejnych setów, nie? Totalnie nie mogę się doczekać. Dajcie znać, czy czekacie na angielską wersję, bo dużo osób na przykład odpuszcza japońskie na rzecz angielskich. Ja mam tak, że w moich albumach jest jeden wielki miszmasz, czyli po prostu są japońskie, są koreańskie, znajdą się nawet włoskie karty. Ja po prostu chcę ładne karty i dla mnie za bardzo nie ma znaczenia, w jakim języku one będą. Aczkolwiek nie przypadam aż tak mocno za niemieckimi, ale można się z nich pośmiać na pewno. Ej, to jest bardzo ładne też. EX. EX? EX. I fajne ma kolorki bardzo. Raczej wyciągnęliśmy już 3 EX-iory. No. No. A, i w ogóle powiem wam, że w tych boksach, właśnie Mega Symphonia i Mega Brave, nie wiem, co się stało, ale dwa razy miałam tak, że wyciągnęłam z jednego boksa dwa razy SR-kę, a z drugiego boksa wyciągnęłam SR-kę i Sarkę. Ja nie wiem, czy to jest teraz jakby taki nowy standard, czy że tak może się wydarzyć, czy po prostu miałam jakieś godboxy, ale naprawdę mega się przyfarciło. Dajcie znać, czy mieliście też taki experience, albo czy wiecie, czy to jest teraz takie standardowe, czy może po prostu sfarciłam tym razem. Okej, tu pusto. Let's go dalej, let's go dalej. Będzie tu coś... U, dobra, mamy kolejną. O, to jest moja powtóreczka niestety, kochani. To jest moja powtórka, ale to nic. Powtórki zawsze są spoko na wymianki, więc nie ma się co tutaj wkurzać. Fajnie. Fajnie, bo ładna AR-ka, okej. Już nasze AR-ki tak praktycznie poznaliśmy, ale jeszcze może być SR-eczka, może być sareczka i może być coś jeszcze tutaj. Znaczy, musi być coś jeszcze. Także na spokojnie szukamy naszego top dropa. Dobrze, że trzyma w niepewności, także nie będzie tak, że wiecie, na początku odcinka najlepszy drop i nara. Tylko na spokojnie. Na spokojnie. U, będzie, oj! SR-eczka niestety, ale nie jest źle. Tej SR-ki akurat nie mam. Chyba? To jest taki... Wygląda jak jakaś arena? Sama do końca nie wiem. Trochę nawet jak fontanna. Anyway, mamy SR-eczkę. Czyli liczyłam na sarkę tak, lecz to też jest w porządku, nie? W sensie wiadomo jak to jest. No dobra, czyli jeszcze na pewno jeden EX-ik jest tutaj. I być może jeszcze jedna AR-ka, bądź też nie, bo bywało tak, że czasami nie miałam. Nie wiem już, ja już się sama gubię <laughs> szczerze. Ile ma być AR-ek, ile ma być czego, więc ja po prostu otwieram do końca i sprawdzam, czy coś jeszcze tu zostało wartego uwagi, czy może po prostu niestety już sam bulk.
No nie był to chyba najlepszy box generalnie, jaki udało mi się otworzyć, ale to nic. Ale to nic. Jeszcze dużo setów przed nami właśnie z tymi mega ewolucjami, więc nie mogę się doczekać. Ciekawa jestem. Naprawdę jestem ciekawa nowych setów, co tam będzie. No i Gempack trójeczka jest już zapowiedziany. Zapowiedziany. Zapowiedziany, no już widzieliśmy, jak wygląda. No ciekawa jestem, czy Gempack trójka zdobędzie taką samą popularność bądź większą niż dwa ostatnie Gempacki, no bo jednak ten Gempack z ewolucjami myślę, że będzie trudny do przebicia. Ale zobaczymy. Nie mówię nie. Jak widzę Gengara, to wszystko jest możliwe, nie? Tak jak trochę z Charizardem. Jak widzisz takiego Pokemona potężnego, no to taki secik może być w zasadzie skazany na sukces. Ale sprawdzimy. Sprawdzimy, zobaczymy. Lecimy dalej. Czy jest coś tutaj jeszcze dla nas w tym boksiku? Jeszcze będzie Abomasnow i Exior. Okej, ładny EX. No i co? Czyżby to było już wszystko na dziś? Sprawdźmy. Sprawdźmy, czy to wszystko już na dzisiaj, czy jeszcze się coś tu schowało. Ej, jeszcze jeden EX! Okej, <laughs> dobra, jest 5 EX. Dobra, czy ja coś źle policzyłam? Wydawało mi się, że zawsze były 4. Albo ja po prostu już dawno nie otwierałam boksa całego i już jestem pomylona. Tak też może być. No dobra. O kur... No way, no way. Przepraszam za tego pterodaktyla. No way! Jestem najszczęśliwsza na świecie. Jestem farciarą. O Boże. <laughs> Nie wytrzymam. O, ta karta jest tak piękna. O mój Boże. Ten błysk, te kolory, ta tekstura. Matko. Ale to jest dzieło sztuki. Aż mi się łapska trzęsą. <laughs> I'm so happy! Tak jest, guys. Mamy to, o Boże.
<laughs> I'm speechless. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Nie wiem, co powiedzieć. Dobra. Czy ja powiedziałam, że ten box był średni? Był średnio przefantastyczny. Wow. Średnio rozwalił mi mózg w tym momencie. O Boże. O Boże, dobra, to już jest pusto. Mówiłam wam, że są sarki i eserki. <laughs> Dobra. Nie wiem, czy dam radę coś jeszcze z siebie wydusić na tym odcinku, a dziękuję za oglądanie. Oby wam tak pięknie sypało, jak mi w tych mega ewolucjach. O mój Boże, nie mogę przeżyć tej karty. Jesus, jest tak piękna. Uspokajam się. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. <laughs> Jeśli wam się podobało, zostawcie suba, lajka, komentarz, dzwoneczek, jeśli chcecie być poinformowani o jakichś nowych treściach na kanale. Zapraszam was na booster breaki, które będą teraz co 2 tygodnie. Zapraszam was również na inne treści, które już są na kanale. Może znajdziecie coś fajnego dla siebie. No i co? Zapraszam was też na światkart.com.pl, gdzie z moim kodem snoowee macie 5% zniżki na produkty nieprzecenione. I właśnie stamtąd pochodzi ten fantastyczny box, więc generalnie polecam. <laughs> Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa. Goodbye. Oh my god. Oh my god.